Hello, hello, witajcie. Z tej strony mister Transmetal sześć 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 znowu nadaje. Yy, witam w piękną pierwszą wrześniową niedzielę. To znaczy piękną to przesadziłem, na polu jest beznadziejnie, w Tarnowie pada. To znaczy przynajmniej ma padać, ma się na deszcz. I jest brzydko. I żeby umilić sobie czas i mam nadzieję, że wam też, robię dzisiaj tą reckę. Yy, przed wami Marvel Legend Bishop. Dzisiaj temat Marvel walkujemy. Temat Marvela. Słuchajcie, jest to figurka, która miałem już ją bardzo długo, to znaczy bardzo długo, już kiedyś, dawno, dawno temu ją kupiłem i tak sobie leżała i znalazłem ją sobie, że tak powiem. Fajnie, nie? Tak sobie chodzić po domu i znajdywać figurki. <laughs> Słuchajcie, cóż mogę powiedzieć na temat otóż tego, oto tego osobnika. Bishop jest to człowiek, który, nadczłowiek, no tak mówi, możemy powiedzieć w skrócie nadczłowiek, bo możemy w sumie powiedzieć o wszystkich mutantach, że to są nadludzie. Pochodzi z przyszłości, a przybył tutaj do przyszłości, przyszłości, w której jest świat X-Menów, no i można powiedzieć, że dołączył do nich. Prawdziwe jego nazwisko to jest, znaczy nieprawdziwe, przepraszam, imię to jest Lucas Bishop, tak jak mówię, pochodzi z przyszłości, a przybył tutaj tylko dlatego, że po prostu ścigał groźnego przestępcę, który cofnął się w czasie, w przeszłość i on przybył tutaj za nim. Można powiedzieć, że takiego rodzaju jest strażnikiem. Jest on chyba z tego, co tam czytałem gdzieś na, na Avalonie, jest to e, pochodzenia takiego abogry, abo, ach, widzicie, aborygeńskiego. E, wiek, nie mam pojęcia ile ma, jest dość wielki. wielki. E, cóż mogę powiedzieć, no dołączył do X-Menów, ma też powiązania tam z innymi, <coughs> przepraszam, powiązania z innymi grupami, Omega Squad, tam Team, Team X-Force, coś takiego. I tak, kim jest nasz Bishop? To znaczy inaczej, jest mutantem, tego to już mówiłem, i ma, jak to na każdego mutanta przystało, jakieś kosmiczne, można powiedzieć, moce. Nasz Bishop, oprócz tego, że jest fanem broni, tu widać ewidentnie, że tutaj są, ma takie kabury na, na, na broń. Tutaj też jest jeszcze jedna taka fajna broń, shotgun, tylko gdzieś mi się niestety zapodziała. I tak, z tego co czytałem, to znaczy Bishopa nie do końca lubiałem, bo w sumie to nie pojawiał się zbytnio tam w X-Menach, w, w anime, czy tam w komiksach więcej, oczywiście w bajce niewiele. Przepraszam, w anime, znowu z tą bajką mam.
Miał jakieś tam moce energetyczne, mógł absorbować energię i wykorzystywać ją przeciwko swoim wrogom, ewentualnie dla swoich celów. Koledzy mówili bardziej na niego, że jest żywą baterią, ponieważ, tak jak mówię, absorbował energię, co absolutnie można powiedzieć, że zwiększało jego moc fizyczną i był o wiele odporniejszy na, na obrażenia, czyli można powiedzieć, że energia była taką swojego, swoistą rodzaju tarczą dla niego. I tak, jak już przypatrzymy się tego, temu naszemu, możemy w sumie powiedzieć X-Menowi. Dość ciekawa twarz, to jest wariant akurat z łysą pałą, bo jest jeszcze wariant z długimi takimi dreadami, można powiedzieć. <clears throat> Ten wariant mi się bardziej podobał, dlatego wybrałem właśnie jego z łysą pałką. Tutaj jest takie M fajne naznaczone na czole, fajne czerwone oczy, bo on jak się wkurzał, to zmieniał właśnie oczy, oczy się zmieniały na czerwone, jak korzystał wtedy z mocy. No, brudka fajna, także no detale są dość ciekawe, no nie są idealnie dopracowane, ale tu widać kolczyki złote z jednej, z drugiej strony. Nawet mu to pasuje, powiem wam szczerze. Cały strój na niebiesko zaznaczony włącznie z tymi stawkami żółtymi. Powiem wam, że nie do końca to jest idealnie zrobione. Widać, że to było chyba ręcznie malowane, ale nie postarali się. Widać ciekawy pas, uzbrojenie, loga X-Men, czyli to chyba komunikator, albo tutaj, nie wiem, jakieś pierdoły, znawca broni, lubiał broń zdecydowanie. Można powiedzieć, tą broń sobie dopakowywał, bo jak strzelał, to takie jakieś pociski zapalające i ta energia, którą absorbował, to też pomagała mu właśnie w walce, włącznie ze strzelaniem z bronią. E, jakieś na pasie, jakieś pierdoły. Także no dość to ciekawe. No widać muskulatura dość potężna, ta kabura jest trochę ta, taki kondon śmieszny na, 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 na ten, na, na spluwę taką wielką. No i tu jest dodatkowa spluwa, jeszcze jedna, dwururka, jedna z moich ulubionych klasycznych broni. Kurde, broni w Duke'u się nią posługiwałem, nawet w Unrealu. Także bardzo ciekawa rzecz. Dwururka i dość tak detalowo, nawet w miarę, w miarę zrobiona. Jakaś tam cuda nie ma, cudów, ale, ale może być. Cicho tam pies. Pies mi szczeka na Angoli. Nie, i tak. Eee, Dzynek, cicho, bo rozwalasz mi treckę. Kurde, pies, cholera. I teraz tak, słuchajcie, cały Bischop jest dość ciekawie zrobiony. To jest figurka, która już ma trochę lat. Made in China na buciaku. dwa tysiące sześć, no to mamy prawie sześć lat, także można powiedzieć, że no, jak na swój wiek nawet jest niezła. Lecimy punkt artykulacji, pas, tutaj, a i co jest ciekawe, to mnie wkurza, nie wiem po jaką cholerę oni to robili, mogli zrobić to ruchome, żeby się zginął. Słuchajcie, patrzcie, tu się w pasie kręci, kręci się jeszcze jego cały kaloryfer włącznie i dopiero tułów. No trochę to nie do kitu. Głowa lata w bok, na dół, do góry, także fajna sprawa, łysa pała. <laughs> Ręce, staw kulkowy.
Przedramię dziewięćdziesiąt stopni. Tutaj łokieć, nadgarstek też kręci się w koło. Tutaj łapka też do trzymania broni. Łapki też tutaj, paluchy są oddzielnie ruszane, także dość zacna, zacne punkty artykulacji, to już tu żeśmy przerabiali. Nogi, niestety no te stawy kulkowe w ten sposób zamontowane trochę utrudniają artykulację, no ale <clears throat> nie będę się tutaj do końca czepiał. Nie jestem akurat fanem takiego rozwiązania, no ale jak już są, to trudno. Podwójny staw kolanowy, but też się kręci. A i co wam ciekawe, fajne ma buty, powiem wam szczerze, zajebiste te buty, podobają mi się. Podobne chyba jak sędzia Dredd miał, z tego co pamiętam. A, będę miał sędziego Dredda w najbliższej redce to, <clears throat> znaczy najbliższej, no jak będę miał czas, to zrobię. I Superman D C Universe też będzie, także, bo tam fani chcieli, znajomi, więc D C Universe Superman też będzie. Przepraszam, bo tak naprawdę skupiłem się na, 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 na czymś innym, a powinienem na, na, na naszym Bishopie. Jak już mówiłem, wracamy szybko do Recki. Buty są rewelacyjne, przypominają mi buty podobne właśnie z sędziego Dredda, bardzo fajnie wykonane. Te nakolenniki też są fajnie zrobione. <laughs> Mój wujek miał takie, jak w Austrii robił płytki, bo tam ma firmę, to jak robiłem u niego, to też na takich kolennikach żeśmy się schylali. <laughs> Ciekawa sprawa. No i tutaj też, spójrzcie, taka bura związana razem z całą do, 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 do nogi. No fajnie to wszystko wygląda. Także słuchajcie, Bischop jest bardzo fajnym takim uzupełnieniem kolekcji Marvela. Zresztą mówię, on nie grał może jakichś głównych skrzypiec, w, główne skrzypce nie były mu może pisane do końca w serii X-Menów, ale tam z tego co wiem, to dość fajnie się sprawował. Także jeżeli macie problem, to dwururka rozwiąże wszystkie wasze kłopoty. Bischop Marvel Legend wariant z łysą pałą. <laughs> Polecam zdecydowanie. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich fanów i youtuberów. Cześć.